Dzisiejszy dzień ciepły, jednak popada praktycznie w całym kraju. Szczęść Boże, Krystian Kuczkowski, czas na prognozę pogody. Opadów deszczu spodziewajmy się od ziemi lubuskiej przez Kujawy, Pomorze, po Mazury, po południu od Dolnego Śląska, ziemi lubuskiej przez centrum, po Podlasie, a wieczorem opady zaczną docierać od Lubelszczyzny po Górny Śląsk. Na ogół przewaga chmur, a słoneczna pogoda najdłużej utrzyma się na południu, a także na południowym wschodzie, około dwudziestu do dwudziestu jeden stopni. Ale na wybrzeżu, a także na Pomorzu już chłodniej, trzynaście czternaście stopni. Zachodni wiatr będzie umiarkowany, a ciśnienie atmosferyczne wyniesie tysiąc czternaście hektopaskali. W środę przewaga pochmurnego nieba. Po południu chmur będzie coraz mniej i coraz częściej zaświeci słońce. Na północy, wschodzie, w centrum, a także w Wielkopolsce pojawiać się będą przelotne opady deszczu. Lokalnie drobnego gradu, które także dotrą nad Podkarpacie, Małopolskę i Górny Śląsk. Na południowym wschodzie, a także zachodzie temperatura będzie najwyższa do czternastu stopni. Najchłodniej będzie na północnym wschodzie, Pomorzu i w rejonie Zatoki Gdańskiej dziewięć dziesięć stopni. Z Panem Bogiem!